Rok dwa tysiące dwudziesty piąty przyniósł nam naprawdę mocne horrory. Oto pięć najlepszych filmów grozy, które wstrząsnęły widzami i krytykami. Sprawdź, czy już je widziałeś. Na piątym miejscu The Monkey. Jest regularnie wymieniany w zestawieniach najlepszych horrorów roku. To ekranizacja opowiadania Stephena Kinga w reżyserii Osgooda Perkinsa. Historia dwóch braci, którzy odkrywają starą zabawkę, mechaniczną małpkę, która po każdym klaśnięciu sprowadza śmierć. Atmosfera filmu łączy klasyczny klimat Kinga z czarnym humorem i groteską. W obsadzie znajdziemy Tatianę Maslany i Elijah Wooda, a sam film uznawany jest za jedną z najlepszych adaptacji Kinga ostatnich lat.
Fucked up.
Holy! Everybody dies.
Czwarte miejsce zajmuje twenty-eight Years Later. Po ponad dwóch dekadach od klasycznego twenty-eight Days Later, reżyser Danny Boyle i scenarzysta Alex Garland powracają do świata zarażonych wirusem wściekłości. Akcja toczy się wiele lat po poprzednich wydarzeniach, gdy ludzkość wciąż walczy o przetrwanie. Nowa obsada, między innymi Aaron Taylor Johnson i Jodie Comer, wnosi świeżość, a klimat znów jest duszny, brutalny i klaustrofobiczny. To powrót do zombie horroru, na który wszyscy czekali. Film został jednym z najbardziej oczekiwanych horrorów dwa tysiące dwudziestego piątego roku i w swoich recenzjach uchodzi za odważny reboot kultowego postapokaliptycznego uniwersum.
In the war.
Na miejscu trzecim Sinners. Wyjątkowy projekt Ryana Cooglera, reżysera znanego z Czarnej Pantery i Creed. To połączenie horroru, Southern Gothic i elementami muzycznymi osadzone w latach trzydziestych na amerykańskim południu. Film łączy tematykę grzechu, dziedzictwa i sił nadprzyrodzonych, a Michael B. Jordan wciela się w aż dwie role. Sinners wyróżnia się nastrojem i niecodziennym podejściem do grozy. To horror, który straszy, ale i skłania do refleksji. Wielokrotnie wymieniany jako najlepszy horror roku, łączący Southern Gothic, music i horror. Stylowy, głęboko emocjonalny i z wyrazistym przesłaniem społecznym. Na drugim miejscu Final Destination Bloodlines. Po dwunastu latach przerwy seria powróciła w wielkim stylu. Tym razem twórcy pokazują historię, która sięga aż do pierwszych wydarzeń cyklu i łączy wątki znane fanom od ponad dwóch dekad. Śmierć znów ściga bohaterów, a kreatywność twórców w wymyślaniu pułapek osiągnęła nowy poziom. Film odniósł ogromny sukces w kinach i udowodnił, że Final Destination wciąż potrafi zaskoczyć i przerazić.
Numer jeden tego roku to Weapons. Reżyser Zach Cregger, autor świetnie przyjętego Barbarian, dostarczył horror, o którym mówi cały świat. To antologia grozy, kilka połączonych ze sobą historii, które razem układają się w przerażający obraz przemocy, winy i kary. Film chwalony jest za atmosferę, intensywne napięcie i oryginalny soundtrack. Weapons nie tylko straszy, ale też zostawia widza z pytaniami, na które nie ma prostych odpowiedzi. Krytycy chwalą Weapons jako wyjątkowy psychologiczny thriller z silną atmosferą, doskonałą narracją antybiograficzną i tarquaadowską strukturą w epizodach. To było zestawienie najlepszych horrorów dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Który z nich zrobił na tobie największe wrażenie? A może masz swojego faworyta? Napisz w komentarzu. Nie zapomnij o subskrypcji i łapce w górę, a jeśli chcesz poznać inne mroczne historie, kliknij w film, który właśnie widzisz na ekranie.